Okolica też taka nie, nieco urbexowa. Dzień dobry, witam tutaj avalkiz, a to jest kanał Valkiz wyszedł z domu i wszedł do garażu. Tutaj wrzucałem na Insta ostatnio takie urocze zdjęcie tego, tego elementu wyposażenia, także to może ktoś kojarzy. I dzień dobry, no, to jest moja nowa miejscówa. Pięknie wygląda, prawda? Dopiero zacząłem tutaj robić rzeczy. Tu są karton gipsy przywiezione na przykład na ten sufit taki nad wjazdem. Jeden z nich poszedł tu, bo tu było przejście na część kuzyna, mamy to na spółę. E, część kuzyna jest taka, taka większa hala tam za tym, za, za tym karton gipsem. Ja mam tutaj takie miejsce, gdzie kiedyś był warsztat samochodowy, jeszcze są pozostałości, jest jakiś diagnoskop, e, szafki, jakieś tam pozostałości narzędzi, jakieś klucze połamane, cudawianki, zepsuty kompresor, e, stara opona i e, nie wiem, garść przewodów. Jakieś tutaj jeszcze żelastwo. Już część wyjechała na złom, część na razie została, zobaczymy. Tutaj sobie zrobiłem przejście, bo mam ten jakby ten, ten garaż tutaj i tutaj tak jak jest ten kawałek ścianki, to za tą ścianką jest jeszcze taka mała kanciapka. To jeszcze mam tę kanciapkę, tam jest też wyjście na zewnątrz, bo tych drzwi tutaj się na przykład nie dało za bardzo tworzyć i też próbowałem trochę uzupełnić piankę, <laughs> ale chyba było za zimno i mi trochę spłynęła. Wygląda to teraz ślicznie po prostu. Nie no, tutaj wleci chyba jakaś płyta O S B, czy nie wiem, czymś się te drzwi jeszcze jakoś obije, bo też w sumie ciekawy pomysł, żeby izolować drzwi pianką montażową, która ma jakieś chyba dwadzieścia lat już teraz, albo i lepiej. No nic, zacząłem trochę tutaj szpargałów wynosić, wywozić. Tutaj jeszcze widać, że worek, worek świeżo zaczęty, tu jest już prawie pusto. Zaraz wam pokażę, co tu jest w ogóle, bo tu są takie trochę w sumie skarby. Mamy tutaj dokumentację typu yy, Moskwicz. Tutaj mamy co? Technologia naprawy i obsługi pojazdów samochodowych, tak po prostu. Tu na dole jeszcze nie wiem, co to było, jeszcze się nie zagłębiałem, ale tutaj na przykład jeżdżę samochodem F S O sto dwadzieścia pięć P. Tutaj mamy co? Diagnostyka samochodów osobowych, trzeba to będzie zamazać. Yy, mechanik pojazdów samochodowych. Ej, ale były tutaj takie ko- w konkretnych autach. O! Yy, też jakiś Moskwicz, Wołga, Gaz, sto, Gaz dwadzieścia cztery, jeżdżę samochodem Skoda, co tam dalej? Bleh. Mamy Zastawa tysiąc sto P. To jest co? Rzemieślnicze zakłady usług motoryzacyjnych. Jak planować, założyć i wyposażyć. O, tu mamy Żuka, książeczkę, e, silniki jakieś, no i, i różne takie o konkretnych samochodach, co my tutaj mamy. E, Skoda sto pięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Proszę bardzo. I cała masa różnych takich tematów. Tutaj jeszcze się zachowały jakieś fragmenty jakichś dziwnych narzędzi o nieznanym mi przeznaczeniu zbytnio. Tak samo tutaj na górze. I dużo, duże ilości naraz y, takich Takich nitów do łączenia okładziny z tarczą sprzęgła. Kilka tysięcy sztuk. Jak ktoś chce, to pisz priv lol. Nie mam co z tym zrobić za bardzo. Tu jakieś flaszki, to, to, to jest moja akurat świeża ostatnia, także, także ten. Jeszcze jak tu się dało autem wjechać, bo teraz już się za bardzo nie da. Ta konstrukcja, jakby ktoś pytał, to przytrzymuje płytę kartonowo-gipsową, bo ona jest tak trochę na tej piance wklejona, żeby mi jej nie wypchnęło jakoś za bardzo. Tam jest jeszcze styropian pod tym i drugi karton gips od tamtej strony, nie? Taka bardzo poważna ściana, jakby komuś się znudziła, zawsze można ją potraktować z kopa i się da przejść na drugą stronę bez większego problemu. Fotel. Yy, ostatnio go zawinąłem w strecza, żeby się teraz podczas remontu tutaj nie przykurzył. Yy, jest fotel, są elementy hamulców. Yy, tutaj jest jeszcze co płyta skrętna, jakieś inne szpargały, nie tylko zresztą z tego co widzę. Do wózka akumulatorowego, który wam pokażę zaraz. Także to wszystko w jakiś sposób trzeba będzie poskładać do kupy. Tutaj też jest jeszcze reszta, tutaj też kawałek hamulców, tu kawałki blach. Tu są jeszcze dwa koła, bo wózek tylko na dwóch kołach teraz stoi jeszcze chwilowo. Drugie siedzenie i będziemy składać wózek, który stoi na zewnątrz, zaraz go pokażę. Tu mam jeszcze regały, bo plan jest taki, że jak się to stąd wywali, tę starą komodę, ściany się oczywiście pomaluje i tak, i tak dalej, to się jakoś zaklei. To tutaj będą sobie regały stały. Tutaj będzie zamiast tej tablicy taka nowa, full plastic tak zwany, na Allegro są takie fajne zestawy, także tutaj sobie wleci taki nowy. Ten stół tu zostaje, bo jest zajebiaszczy, jest taki cały stalowy, można na nim młotkiem napierdzielać, nic mu się nie stanie, jest i madło. To tu zostanie, nie wiem czy tego tak nie przesuniemy w to miejsce, to też oczywiście całe wyleci. Ten regał wyleci, kompresor, spróbujemy go naprawić, może się uda. Chyba tylko to jest zepsute, bo bije ciśnienie, ale, ale się nie wyłącza, także presostat chyba jest R I P. To się przestawi chyba, tam po prostu się wjedzie tutaj koło tego przejścia, żeby se stał. Nie wiem, czy tu się zmieści, tak żeby się potem dało wygodnie przejść. Tam wam na razie nie pokazuję, bo tam jest jeden wielki pierdzielnik jeszcze póki co, także, także ten, tu były takie półeczki jeszcze, to wszystko zdemontowane już jest. Tutaj są w ogóle burty do tego wózka akumulatorowego już gotowe, z takiego opalanego drewna, także są gotowe do założenia, tylko jeszcze nie ma ich za bardzo na co zakładać. Kanał jak kanał jest dość duży, ale niski. Mogę wam go pokazać, tylko zejdziemy sobie tędy, bo tu jest troszeczkę wygodniej. Nie ma w środku oświetlenia niestety. Może się coś wykombinuje. Ech, no, też tak w sam raz do robienia urbexów. On jest taki jakby poszerzany tutaj po bokach. Tutaj są najazdy, tylko na jakieś węższe samochody niż te dzisiejsze. I stąd są te blachy. Po nich się po prostu jeździ, tylko chciałem je wymienić, wiecie co, bo one są takie... No, no, no widać zresztą jakie, no może nie widać, bo na nich jest pełno rzeczy akurat, ale Chciałem je wywienić, po prostu wywieźć w pierony na Olmet, kupić nowe, ładnie pomalować, dociąć wszystko, żeby było pięknie, tylko że jest taki problem. Już miałem przyczepkę naszykowaną, już stałem, już miałem zaraz wrzucać blachę na przyczepkę. Ale tak sobie zobaczyłem, tak sobie pomyślałem, że ach, zobaczę, ile to w ogóle będzie kosztowało, gdzie to można kupić, jakie są grubości, cuda na kiju. Blachy dwa tysiące nowe tutaj po bokach, a na środku chciałem zrobić taką kratkę, żeby się dało tutaj potem chodzić po prostu po tym, wspawać, wiecie, płaskowniczki tutaj wzdłuż i na to położyć takie kratki metalowe, no to też kolejne dwa tysiące. Także sobie tak popatrzyłem, pomyślałem, a w sumie to one aż takie tragiczne nie są, może się je odczyści, jakoś odmaluje. Zobaczymy, farby już nawet mam, bo tam jest biała na ściany, tam na górę. Ten mniejszy choboczek to jest taka grafitowa, ciemny szary właśnie na te najazdy. Blachy miały być nowe, ale chyba na razie zostaną. Takie też schodki się pomaluje. To jest jeszcze taka drabinka do pomalowania. Tu jest w ogóle taki fajny dźwignik na takim treglu dużym. I ten dźwignik też się jakoś przesmaruje, pomaluje. Na żółto chyba po prostu, żeby był, bo takie techniczne rzeczy, jakieś dźwigi, cuda, to się na żółto maluje. Zresztą był żółty, także taki zostanie i fajnie będzie. Można kiedyś swap silnika zrobić elegancko. Z takich rzeczy, co tu jeszcze do zrobienia? No możliwe, że coś z instalacją elektryczną, chociaż no to wszystko działa. Kuzyn ma tam trochę większe problemy po tamtej stronie, ale tutaj jakby jest ok. Tylko będę musiał sobie tu zrobić gdzieś małą rozdzielnicę i podlicznik, żeby jakoś to podzielić sensownie. E, światła są uruchomione, wszystkie świecą. Tam ma trochę problem z zapalaniem tej jednej. Tej... Wynajmę obiekt do nagrania taniego horroru, zapraszam, piw priv. Ale ten, mam zapas świetlówek. Połowa działa, połowa nie, dwie się już zresztą zdążyły nawet stłuc. E, kuzyn tam wymieniał na LEDowe oświetlenie, no i dostałem cały zestaw świetlówek i starterów. Startery to też jest ważna sprawa, tam leżą pod spodem. Także udało mi się to odpalić, na razie niech są, wszystko świeci, także można robić, no. A jeszcze tak myślałem, żeby ten beton, który tu potem się pojawi pod tym wszystkim, pod tym, pod tym wszystkim, to żeby jakoś, jakoś go wyczyścić i pomalować na też jakiś czy szary, czy, czy coś, tylko nie mam pojęcia, jak się za to zabrać, bo na tym betonie jest warstwa iluśletnia różnych smarów, różnego dziadostwa. Nie wiem, jak to dobrze wydrzeć, wytrzeć, żeby ta farba się potem trzymała. Jak ktoś ma jakiś pomysł, to, to dajcie znać, no. A ściany będą tak jak teraz, taka lamperia jak była, taka jakaś miodowa ciulata, to będą do tej wysokości ściany, tylko że szare, matowe, ale też takiej farby jakiejś olejnej, no i tu góra zostanie biała. Taki jest plan.
Tutaj ten próg sam robiłem, widać, fachowa rynka, tu jest wąskie, a tutaj się rozszerza potem coraz <laughs> bardziej, ale to, tamto. No i tu oczywiście dopiero, ała, tu dopiero jest gipsem zrobione, także tu proszę nie patrzeć, a drzwi mają dopiero, drzwi są nowe wstawione, jeszcze jest folia na nich, także one też ładniutkie są i w ogóle nowe. No i tu jest w ogóle świetny motyw jeszcze, bo tutaj jest ściana, oczywiście taka działowa, chudziutka, ale przez tę ścianę ktoś poprowadził kiedyś grzejnik. I przez, tu była taka dziura tylko wykuta i grzejnik przechodził. W przyszłym roku i tak będzie ogrzewanie zmieniane na gazowe. Na razie jest taki fenomenalny piecyk o ksywie Czarnobyl. Także tutaj są grzejniki takie starego typu, jeszcze to wszystko potem wyleci, wjadą jakieś nowe. Piecyk będzie gazowy, także wtedy się tę dziurę tutaj zaklajstruje i grzejnik jakiś sensownego rozmiaru. Pierwszy klient, który będzie robiony. Zaraz z niego zdejmiemy plandekę. Drugi klient stoi tutaj częściowo i to jest, nie zgadniecie, to jest przekładnia napędowa z drezyny W M C wąskotorowej, rozstaw siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Reszta tej drezyny też prawdopodobnie tutaj będzie, tutaj będzie kawałek toru ułożony i na tym kawałku toru będziemy robili to, ale to może później, najpierw na rozgrzewkę będzie to. No i wygląda to tak, oczywiście połowy brakuje, jest tylko zestaw kół z tyłu, silniki są. Co prawda najzabawniejsze jest to, że jeden z nich stoi dęba, tylko drugi się obraca. No ale stało to pod chmurką wcześniej dosyć długo, także mogło się coś nalać i trochę mnie to przeraża. Ale zobaczymy, nie? Nie ma oczywiście skrzyni na akumulatorów, ani akumulatorów, bo były już dawno R I P, także tu wejdzie coś nowego. Ponoć litowo-jonowe, ale to jeszcze się zobaczy. Siedzeń nie ma, są tylko szyny z jednego. Podłokietniki co prawda są takie tuningowe zrobione, miętkie. Nie wiem, jakie to były oryginalne. Tutaj była e, cała elektryka sterująca. Jak widać, nie zostało nic oprócz paru kabli tam. Tutaj będzie po prostu jeden sterownik, taki nowoczesny z odzyskiem mocy z hamowania, także powinno to trochę dłużej jeździć i w ogóle kierownica jest lekko niekompletna, prawie się obraca. Chyba w przekładni też oleju nie ma z tego co kojarzę, trzeba będzie tutaj coś nalać, póki jeszcze yy, jakby da się coś z tego wycisnąć jeszcze. No. No i to tyle, tak to wygląda. Będziemy robić kiedyś. Światła są założone LEDowe. Oczywiście jeszcze trochę minie czasu, zanim zaświecą. W ramach pomocy przy składaniu mamy tutaj jeszcze dokumentację. Właściwie to nie jest dokumentacja, tylko katalog części do wózku W N A jeden trzy dwa zero i W S A dziewięć trzy jeden sześć. Nie wiem, czym się to różni, czy to jest to samo, czy, czy coś, ale yy, no, jakby wózek na rysunkach jest jeden.
No, mamy tutaj w czterech językach opisane części, a najważniejsze jest to, że są też rysunki techniczne. Tu jest jeszcze w ogóle wersja z kabinką, ale akurat ta tutaj to będzie kabriolecik bez kabinki i bez tutaj drzwi. Także bardziej taki, wiecie, sportowy. No i tutaj najważniejsze rzeczy się za-, na, zaczynają trochę dalej. Jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej. No tu już powoli coś, rozmieszczenie silników. Tutaj jakoś tak z grubsza pokazane co nieco. O, tutaj super, przednia, yy, przednia zdaje się oś. Z hamulcami, z wszystkim dokładnie pokazanymi, bardzo przydatne rzeczy. Tutaj mamy, yy, co to jest? Tylna z tymi spółośkami. Co tu dalej jeszcze będzie? No w każdym razie ważne rzeczy. O, proszę bardzo, silniczki rozebrane też, znaczy właściwie przekładnia, silnik jest tutaj osobno. To też się może przydać, szczególnie że jeden z silników stoi dymba i trzeba go będzie pewnie rozebrać. No, co tu jeszcze jest? Co to jest? Przekładnia kierownicza? Chyba jo. No, także to przydatne rzeczy. O, to najważniejsze, podłoga.